Bardzo ważny dzień dla Niepołomic, piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku otwieramy Niepołomickie Błonia. Oddajemy dla Państwa prawie sześć hektarów pięknie zagospodarowanego, cudownie położonego w okolicy Zamku Królewskiego w Niepołomicach terenu.
Przed nami, wokół nas Błonia Niepołomickie, sześciohektarowy obszar o różnej funkcji, z psim parkiem na cztery i pół tysiąca metrów kwadratowych, rozprężalnią dla koni, miejscem relaksu, sportów, rozrywki. Miejsce, gdzie można odpocząć na ogrodach deszczowych, przejść się po sadzie owocowym w skansenie, delektować się przyrodą i naturą. Mamy tutaj ponad sto miejsc lęgowych dla ptaków, budki dla jeży, budki dla kaczek.
Wiele ciekawostek, każdy, myślę, znajdzie tutaj coś dla siebie, i dla starszych, i dla młodszych.
Pogoda idealna. Idealna, żeby otwierać nowy zielony teren w Niepołomicach, Niepołomickie Błonia. sześć hektarów terenów zielonych, które dają nowe, nową perspektywę na miasto, którą, którą, które dają dystans i spokój taki, żebyśmy mogli z innego trochę kierunku obejrzeć nasze piękne miasteczko. Panoramę Starego Miasta z Obserwatorium Astronomicznym, z zamkiem, z kościołem, ze szkołą, z Małopolskim Centrum Dźwięku i Słowa, klubem sportowym Puszcza. Ci wszyscy sąsiedzi przyczynili się tutaj do tego, żeby to miejsce powstało w takim charakterze, w jakim powstało. Ale też muszę powiedzieć, że bardzo dużo nam pomogli mieszkańcy. Podczas warsztatów, które organizowaliśmy w dwa tysiące szesnastym roku, w takim partycypacyjnym planowaniu zapytaliśmy wtedy mieszkańców, co tutaj by widzieli, jak to zrobić, z kim to zrobić. No i odpowiedzią na te wszystkie pytania i pomysły jest to, co Państwo dzisiaj widzicie tutaj na Błoniach.
Miałem przyjemność być tutaj kierownikiem e, robót, prowadzić tę pracę od początku, także znam teren jak własną kieszeń. Ciekawy temat, trudny temat, duży temat, bo ponad prawie sześć hektarów. Musieliśmy wiele rzeczy zmieniać podczas prowadzenia robót, ale dzięki wspaniałej współpracy udało się dobrnąć do końca. Myślę, że y, obiekt cieszy oko. Y, jak widać, mamy tutaj sporo ludzi, uśmiech na twarzach. Także wydaje mi się, że inwestycja udana.
To jest nie koniec jeszcze naszych pomysłów na miasto. Mamy dwa kolejne etapy. Za rok, mam nadzieję, będziemy mogli podziwiać skate park i pump track all in one w formie betonowej na skraju Błoń, tutaj od strony drogi krajowej. A w kolejnym etapie będziemy realizować bieżnię lekkoatletyczną razem z boiskiem rezerwowym klubu sportowego Puszcza Niepołomice, no i z jakimś otoczeniem. To, co w tym otoczeniu mogłoby się znaleźć, na przykład pojawiają się głosy o street workoutie, takim labiryncie do ćwiczeń fizycznych. Te wszystkie pomysły jeszcze czekają na Państwa głosy. Ja zapraszam do siebie do pokoju w magistracie, tam możemy o tym porozmawiać w dowolnym czasie. Jeszcze jest nie za późno.
Ogromne podziękowanie dla wszystkich, którzy przyczynili się do zrealizowania tego projektu. Pozwolę wymienić Adama Twardowskiego, mojego zastępcę, Macieja Maderaka, kierownika referatu ochrony środowiska. To są ci dwaj ludzie, którzy od ponad dwóch lat żyli tym projektem i tym tematem. Dbali o każdy detal, o to, żeby tutaj to wszystko naprawdę fajnie funkcjonowało. Ogromne podziękowania dla autorów koncepcji, dla projektantów i szczególnie chciałem podkreślić wspaniałą współpracę z firmą A K G Architektura Krajobrazu. Podziękowania dla prezesa Marcina Gajdy, dla Andrzeja Wiśniewskiego, dla Marcina Perlika, dla Patryka Kolby, którzy przez ostatnie dwa lata naprawdę spędzili tutaj dużo czasu, mega zaangażowani w ten projekt. Gdyby nie oni, nie wyszłoby to tak pięknie. Wszystkim serdecznie dziękuję. Bawmy się tutaj, spędzajmy tutaj dobrze czas i wspólnie dbajmy o to miejsce, żebyśmy nie musieli czegoś wymieniać, naprawiać, przekręcać. Naprawdę korzystajmy z tego z głową. O to apeluję, tego życzę. Kolejny fajny fragment Niepołomic dla Państwa oddajemy.
Przyjemności, odpowiedzialności, wolności na tym terenie. Wszystkiego dobrego, dobrego korzystania.